Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na, naszej, na naszym panelu, na którym będziemy Państwu przedstawiać założenia ustawy antymigracyjnej. Nazywam się Maciej Wąsik. Miałem tą przyjemność, że w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego najpierw byłem zastępcą ministra koordynatora, którym był Mariusz Kamiński, a później ministra spraw wewnętrznych, którym też był Mariusz Kamiński. Witamy bardzo Mariusza Kamińskiego na dzisiejszym panelu. Z nami jest także zastępca Mariusza Kamińskiego w M S W I A, Bartosz Grodecki. Dzień dobry. I z nami jest także pan Oskar Kida, przedstawiciel Ruchu Obrony Granic. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, będziemy chcieli porozmawiać z Wami na temat założeń ustawy, która w naszej ocenie będzie musiała być jedną z pierwszych ustaw po dojściu do władzy prawicy, w jakimkolwiek kształcie ta prawica będzie rządzić. Dzisiejszy system migracyjny, wizowy, recepcyjny jest skonstruowany na lata zupełnie inne niż te, które mamy dzisiaj. Został skonstruowany, kiedy nie było kryzysów migracyjnych, kiedy nie było pakietu migracyjnego, kiedy nie było wojny hybrydowej, kiedy w ogóle nie było wojny na Ukrainie. On nie przystaje do dzisiejszych warunków. Patrząc na to, co się dzieje na Zachodzie, jesteśmy przekonani, że Polska musi swój, zmienić swój system azylowo-wizowy, recepcyjny, mając ogromne doświadczenia z czasów rządów, ale także mając doświadczenia z tego, co widzimy w Parlamencie Europejskim, widzimy, że Polska musi przyjąć swoje własne przepisy. Ja przypomnę, że dwudziestego grudnia zostało w Radzie Europejskiej przyjęte przepisy pakietu migracyjnego. Jest to osiem rozporządzeń i dyrektywa, które, chociaż traktaty na to bezpośrednio nie wskazują, regulują sprawy migracyjne w Europie bardzo głęboko. W zasadzie te rozporządzenia i ta dyrektywa znoszą odrębne systemy migracyjne i my uważamy, że to, co zaproponowała Unia, w zasadzie nie jest żadnym antidotum na e, kryzys migracyjny. Wręcz przeciwnie, pod pozorem paktu, który ma zapobiec pewnemu zjawiskowi, lewica wepchnęła tam mnóstwo pomysłów, które sprawią, że tak naprawdę przedostanie się i zdobycie pobytu w Europie będzie dużo łatwiejsze. I my uważamy, że zarówno z przyczyn praktycznych, jak i politycznych powinniśmy przyjąć ustawę antymigracyjną, która będzie szła wbrew przepisom paktu migracyjnego, co do tego nie mamy wątpliwości. Ustawę, która Ustawę, która będzie pewnym wyrazem polskiej sprawności, ale także polskiego nieposłuszeństwa wobec szaleństwa, które zostało przyjęte na Zachodzie. I będziemy właśnie dzisiaj omawiać przepisy tej ustawy, także pewne didaskalia dookoła. Zacznie oczywiście pan minister Mariusz Kamiński. I panie ministrze, proszę zabrać głos.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, sprawa przyjęcia przez Polskę nowej ustawy antymigracyjnej, twardego tak naprawdę nowego systemu, jest sprawą niezwykle istotną z punktu widzenia diagnozy sytuacji. Otóż kryzys migracyjny w Europie jest kryzysem stałym. Trzeba sobie mieć tutaj pełną jasność co do tego. Powody są dwa. Po pierwsze, przyczyny tego kryzysu. Mamy do czynienia z potężną migracją o charakterze ekonomicznym. Jak mówił klasyk, biedni ludzie szukają swojego dobrego miejsca na ziemi, prawda? Czyli ludzie z całego świata, z tak zwanego z trzeciego świata, szukają lepszych warunków życia w bogatych częściach tego świata, czyli w naszym wypadku w Europie, w Unii Europejskiej. Jest to zjawisko stałe. Ono oczywiście raz na jakiś czas przybiera bardziej gorący charakter z uwagi też na sytuację polityczną, wojny domowe, różnego typu kryzysy w Afryce Północnej, na Bliskim Wschodzie, ale generalnie rok do roku, niezależnie właśnie od tej sytuacji politycznej, setki tysięcy nielegalnych migrantów z Bliskiego Wschodu, głównie z Afryki Północnej, z Ameryki Południowej, systematycznie trafiają do Unii Europejskiej. Więc ten kryzys będzie kryzysem stałym, migracyjny kryzys dla Europy. Dlaczego stałym? Ponieważ Unia Europejska nie znajduje żadnej adekwatnej odpowiedzi. Nie znajduje tej odpowiedzi, ponieważ jest spętana ideologicznie, polityczną poprawnością. Oczywiście trochę sytuacja się zmienia. Trochę przychodzi ta refleksja wśród establishmentu brukselskiego tak zwanego, ale ona w dużej mierze wynika z tego, że rodzi się opór w państwach Europy Zachodniej, obywatelski opór. Że w wielu krajach, tak jak u nas ostatnio mieliśmy właśnie e, spontaniczną akcję obywatelską w postaci ruchu obrony granic, tak narasta ten opór w Europie. Zwykli obywatele Europy mają tego dość. Oni tracą kontrolę nad swoimi państwami, nad swoimi miastami, nad, nad swoją kulturą, prawda? No, no, to, to jest coś, co jest no, nieakceptowalne dla ludzi na Zachodzie. Ale to idzie bardzo powoli, więc tutaj nie możemy liczyć, bo jedyną odpowiedzią w tej chwili na ten wieloletni już kryzys migracyjny w Europie jest pakt migracyjny. Pakt migracyjny jest odpowiedzią pozorną i całkowicie fałszywą.
On nie rozwiązuje problemu, on ten problem przesuwa, ten kłopot nadmiernej, nielegalnej migracji w takich państwach jak Niemcy, przesuwa na całą Europę, a zwłaszcza na te państwa, które do tej pory prowadziły asertywną politykę migracyjną, które mają tę przestrzeń jeszcze zachowaną, tożsamościową w swoich krajach, więc takie państwa jak Niemcy, jak Francja, chcąc pozbyć się swoich problemów, prawda, przesuwają ten problem i stwarzają ten problem takim państwom jak Polska. Więc nie ma żadnej odpowiedzi Unii Europejskiej w tej sprawie. Kryzys migracyjny będzie kryzysem trwałym, a dodatkowo, widząc, jak wielkie problemy dla Europy powoduje nielegalna migracja, przeciwnicy, wrodzy polityczni Zachodu i wrodzy polityczni naszego kraju, mówię tutaj o Putinie, prawda, i jego wykonawcy Łukaszence, wykorzystują całkowicie sztucznie, bo tam nie ma żadnych naturalnych powodów do migracji ze wschodu przez naszą wschodnią granicę, wykorzystują w celach politycznych, wiedząc, że skuteczne przełamanie naszej granicy, która jest zewnętrzną granicą Unii Europejskiej, spowoduje ogromny problem polityczny, społeczny, finansowy dla Polski i dla całej Unii Europejskiej. Robią to z powodów czysto politycznych, żeby destabilizować. Więc mamy niebezpieczeństwa z Zachodu w postaci fatalnej polityki migracyjnej głównych państw Europy Zachodniej, Unii Europejskiej, takich jak Niemcy i Francja, które chcą przerzucać na nasze barki między innymi te swoje problemy, które, które sami sobie zgotowali. E, mamy problem ze wschodu i my w obliczu tego, że będzie to problem trwały i problem fundamentalnie uderzający w funkcjonowanie naszego państwa, naszego narodu, musimy się z tym zmierzyć. Stąd też propozycje nadzwyczajnych rozwiązań, nadzwyczajnej ustawy antyimigracyjnej, wszechstronnej, wszechstronnej, centralizującej wiele decyzji w rękach rządu, w rękach konkretnych instytucji, które będą dedykowane, nowych instytucji, bo taki postulat przedkładamy, które ogarnią całościowo problematykę migracji w naszym kraju. Zarówno nielegalnej migracji, jak i również tej migracji legalnej, prawda, która musi być monitorowana i odpowiednio zarządzana na poziomie rządowym. W tej chwili mamy taką sytuację, że tymi problemami zajmuje się szereg instytucji. M S Z zajmuje się polityką wizową, Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej sprawami zatrudnienia, część zadań wykonuje Straż Graniczna, część zadań administracja wojewodów. No, to wszystko się jakby rozmywa, wymyka i tak dalej. Sprawami związanymi z legalizacją pobytu nielegalnych migrantów zajmuje się Urząd do Spraw Cudzoziemców powołany w latach dziewięćdziesiątych Sprawami odwołań od decyzji tego urzędu zajmuje się Rada do Spraw Uchodźców, która nie wiadomo dlaczego usytuowana jest w kancelarii premiera, gdzie jest dwunastu mianowanych na pięcioletnie kadencje urzędników, którzy w kilkuosobowych składach wydają ostateczne decyzje. To jest absolutnie no, niefunkcjonalne, wąskie gardło i tak dalej. To wszystko trzeba przebudować, to wszystko można przebudować, wiemy, jak to zrobić. Po pierwsze, należy zlikwidować Urząd do Spraw Cudzoziemców i Radę do Spraw Uchodźców, bo są to ciała całkowicie niefunkcjonalne, które nie panują nad tym, które no, powodują, że wszystko to trwa biurokratycznie, jesteśmy uwikłani w szereg postępowań zupełnie bez sensu. Można to zrobić szybko, sprawnie i skutecznie i musi być jedna instytucja państwowa dedykowana rozwiązaniu tych wszystkich problemów. Postulujemy likwidację Urzędu do Spraw Cudzoziemców i Rady do Spraw Uchodźców i zastąpienie jej nowym urzędem, Urzędem Kontroli Migracji. Taka jest robocza nazwa tego urzędu. To będzie urząd o bardzo szerokich kompetencjach, który będzie posiadał w każdym województwie swoją delegaturę. Wszystkie decyzje związane i z pobytem cudzoziemca, legalnym bądź nielegalnym, z pozwoleniami na pracę będą rozpatrywane w jednym miejscu. To będzie urząd, który będzie też wydawał decyzje o readmisji, natychmiast wykonalne, który będzie prowadził ośrodki dla nielegalnych migrantów zatrzymanych na terenie naszego kraju i będą to tylko i wyłącznie ośrodki zamknięte. W tej chwili Urząd do Spraw Cudzoziemców prowadzi szereg otwartych ośrodków, gdzie to są w zasadzie hotele dla nielegalnych migrantów. Skasowane będą wszelkiego typu zasiłki socjalne dla nielegalnych migrantów, poza tymi, które oferuje w sposób naturalny zamknięty ośrodek, w którym będą oni przebywali, prawda? Ale żadnego socjalu. To też będzie miało duży aspekt prewencyjny na przyszłość. Ten urząd będzie miał też uprawnienia kontrolne, które będzie realizował, zadaniując też w odpowiednim zakresie i Straż Graniczną, i Policję. Te uprawnienia kontrolne będą się odnosiły do tych, którzy trafili do naszego kraju w związku z, ze zgodą na, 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 na pracę. Będą mogli przedstawiciele tego urzędu kontrolować pracodawców, czy rzeczywiście te osoby pracują tam, gdzie zadeklarowały, że mają pracować, czy też zniknęły, prawda? Będą mogły kontrolować też uczelnie wyższe, bo mamy, mamy to zdiagnozowane patologie, zwłaszcza na prywatnych uczelniach wyższych, które tak naprawdę no, powodują, że tutaj trafiają rzekomi studenci, prawda, którzy w ten sposób trafiają legalnie do Polski, natychmiast znikają, prawda? Jak ten proces rekrutacji jest prowadzony, będzie, będzie można skontrolować, czy oni przebywają, czy rzeczywiście uczą się, czy po prostu dostali pod tym pretekstem wizy i zniknęli. Więc szereg tego typu kompetencji. Poza tym ten urząd będzie, będzie dysponentem kluczowego systemu dotyczącego monitoringu cudzoziemców przebywających na terenie naszego kraju, czyli będzie centralny rejestr cudzoziemców, zarówno tych przebywających legalnie, jak i tych nielegalnych. Każdy cudzoziemiec, który trafi do naszego kraju, czy to w postaci otrzymanej wizy, będzie w tym rejestrze uwzględniony. W tym rejestrze będzie zadeklarowany pobyt tymczasowego, miejsce tymczasowego pobytu. Na granicy będą od każdego tego typu cudzoziemca pobierane dane biometryczne, tak jak to ma miejsce w Stanach Zjednoczonych, czyli odciski palców, żebyśmy wiedzieli, kim jest ten człowiek, co tutaj robi, na jak długo przyjechał, jak długo ma wizę, prawda, na jaki okres, na jak długo ma pozwolenie na pracę. Każda interakcja cudzoziemca tego typu z instytucjami, instytucjami państwowymi, nie wiem, nawet legitymowanie policyjne, natychmiast trafia do tej bazy danych. Mamy pełen przegląd sytuacji. I co najważniejsze, ten urząd będzie miał prawo do natychmiastowej readmisji tych cudzoziemców, którzy legalnie trafili do naszego kraju, ale w wyniku ustaleń, czy to na przykład służb specjalnych, policji, są to osoby, które prezentują wrogi stosunek do państwa polskiego, do obywateli państwa polskiego, do systemu demokratycznego, do wolności religijnych, czyli wszelkiego typu ekstremiści, radykałowie w trybie natychmiastowym na mocy tej decyzji mogą być i będą podlegali readmisji, czyli natychmiastowej deportacji z naszego kraju. Także potrzebujemy takiej pięści państwowej, która będzie ogarniała wszystkie te tematy związane z legalnym i nielegalnym pobytem cudzoziemców w naszym kraju.
Bardzo dziękuję, panie, panie ministrze. Pozwólcie państwo, że mm, uzupełnię mm, wypowiedź pana ministra o rzeczy, których nie powiedział, bo readmisja, czyli wysłanie cudzoziemca z kraju do kraju jego pochodzenia, gdyż jego pobyt w Polsce nie jest legalny bądź przestał być legalny. Jak to zrobić, prawda? Bo to jest główny problem, który dzisiaj występuje zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Otóż uważamy, że państwo musi wypracować pewne narzędzia, instrumenty, które sprawią, że readmisja będzie skuteczna. Przede wszystkim musimy wprowadzić coś takiego dla krajów, które są, nazwijmy to, żyzne migracyjne, co nazywa się kaucją wizową. Osoba, która przyjeżdża do Polski do pracy z kraju ryzyka, wysokiego ryzyka, przyjeżdża legalnie. Rada Ministrów powinna określić wysokość kaucji, oczywiście nie dla każdego, tylko dla każdego kraju, w ramach pewnego limitu wiz, które zostają przyznane. Ta kaucja funkcjonuje dzisiaj w jednym kraju, to są Stany Zjednoczone, w ramach właśnie zaostrzenia polityki wizowej. Ja nie widzę przeszkód, żeby legalnie przebywający w Polsce cudzoziemcy, którzy przyjeżdżają pracować na przykład z Bangladeszu, budując Olefiny trzy w Orlenie, żeby mieć pewność, że oni wrócą po wykończeniu, zakończeniu swojej pracy do kraju pochodzenia, żeby zapłacili albo ich pracodawca zapłacił za nich pewną kaucję wizową. Widzimy także potrzebę postawienia pewnego zasadniczego warunku w polityce międzynarodowej. Polska w pewnym momencie musi przestawać wydawać wizy w tych krajach, które nie będą miały z Polską podpisanej umowy o readmisji. Bo umowa o readmisji jest kluczowym elementem do tego, żeby można było takiego cudzoziemca odesłać. Dzisiaj Unia i Polska ma z kilkunastoma krajami podpisaną umowę o readmisji, ale trzeba powiedzieć państwom żyznym migracyjnie, które mają swoje przedstawicielstwa w Warszawie, my wam wizy będziemy wydawać przez rok, ale po roku przestaniemy, jeżeli w tym czasie nie zostanie podpisana umowa o readmisji. Są też umowy o readmisji, które nie funkcjonują. Taką umowę mamy na przykład z Białorusią. E, pomimo tego, że umowa jest podpisana, w momencie wybuchu kryzysu migracyjnego Białorusini przestali przyjmować od nas e, migrantów, którzy przeszli przez białoruską granicę. Wiecie o tym Państwo doskonale. Wówczas należałoby rozważyć w ogóle zamknięcie wydawania wiz dla takiego kraju. Ja nawet nie mówię o Białorusi, bo tu mamy problem uchodźczy jeszcze, prawda? Natomiast mówię o krajach żyznych migracyjnie, które, które nie są naszymi sąsiadami. Mówię o krajach afrykańskich, azjatyckich. Warunkiem normalnego funkcjonowania polityki wizowej musi być powstanie umów o readmisji. Oczywiście jeszcze jest jeden element, który sprawia, że umowy o readmisji czasami nie działają, ale migranci sami chcą wracać do swojego kraju. Otóż Polska powinna wytworzyć w Europie i na świecie takie wrażenie, że Polska jest nieprzyjazna dla nielegalnej migracji. Pan minister już dużo na ten temat powiedział, ale powiedział o zlikwidowaniu otwartych ośrodków migracyjnych. Tak, powinniśmy je zlikwidować i prowadzić tylko zamknięte ośrodki migracyjne. Powinniśmy stosować tak zwany outsourcing ośrodków. Te działania podejmowała kiedyś Wielka Brytania, Dania, ostatnio Włochy z różnym skutkiem, ale generalnie już nawet Unia Europejska widzi, że ten kierunek jest bardzo dobry i że może być skuteczny, to znaczy Ludzie, którzy składają wniosek o pobyt bądź o azyl w Polsce, ich wnioski są rozpatrywane, ale oni przebywają w ośrodkach za granicą. I powtarzam, to są wszystko ośrodki zamknięte. Jest jeszcze jedna rzecz, niezwykle istotna. Dzisiaj, kiedy patrol policji bądź Straży Granicznej zatrzyma osobę, która nie ma uregulowanego prawa pobytu, on ją poucza do, o tym, że należy opuścić kraj. Te pouczenie jest w formie pisemnej, sformalizowanej i nieskutecznej, bo jest to działanie, działanie absolutnie nieskuteczne. I uważamy, że, ustawa, że przepisy ustawy antymigracyjnej muszą spowodować, że każda osoba wylegitymowana przez patrol policji, na przykład na pasażu Simosa w Warszawie, która nie ma starego, stałego pobytu, ma być zatrzymana i przekazana do ośrodka zamkniętego. To nie jest areszt, to nie jest więzienie, to jest ośrodek, w którym człowiek, po którym człowiek porusza się wolno. Tam nie ma rygorów aresztowych, więziennych, ale jest to ośrodek dla osób, które czekają na readmisję. Czyli należy zlikwidować tak zwane pouczenia o konieczności opuszczenia kraju. Żaden, żadna osoba wylegitymowana przez policję, która nie może, która nie ma prawa pobytu, nie może po wylegitymowaniu odejść wolna. Musi być, z, prze, musi być do ośrodka przetransportowana. Jest jeszcze kwestia oczywiście decyzji readmisyjnych. Jak wiecie Państwo, każda de- decyzja podlega zaskarżeniu sądowemu. Te postępowania sądowe są często długie, no, dwuinstancyjne. My tego nie chcemy nikomu zabierać. Natomiast decyzja o readmisji będzie miała wymóg natychmiastowego wykonania. Można się odwołać z kraju, do którego ta readmisja została wykonana. Okej. Przejrzę sobie jeszcze swoje notatki, żeby o niczym nie zapomnieć. Powiem Państwu tak, że wydaje mi się, że mm, rząd polski musi mieć prawo także regulowania kierunków legalnej imigracji, pożądanej i niepożądanej. Musimy doprowadzić do sytuacji, że rząd będzie dawał limity wiz, które rząd, które konsul czy ambasada polska może wydać w, chociażby w Bangladeszu czy w Indiach i muszą być to wielkości dużo mniejsze niż są obecnie. Musimy zdawać sobie sprawę, że pracownicy tymczasowi w Polsce W mojej ocenie są zarówno bezpieczniejsi, jak i lepiej przyjmowani, kiedy pochodzą chociażby z Białorusi czy z Ukrainy. Dużo gorzej niż ci, którzy przyjeżdżają do nas z Indii, Somalii czy z Bangladeszu i dużo trudniej nad nimi zapanować. Także chcemy dać nowe uprawnienia służbom w monitoringu e, chociażby cudzoziemców, którzy złamali przepisy migracyjne. Chcemy dać służbom możliwość stosowania środków technicznych, które dzisiaj, wobec cudzoziemców, które dzisiaj są przypisane służbom, ale tylko w przypadku ścigania poważnych przestępstw e, kryminalnych, korupcyjnych, chociażby możliwość monitorowania telefonu, którym posługuje się migrant, który złamał przepisy migracyjne, tak żeby można było osobę, która unika wyjazdu z Polski, kontrolować w sposób lepszy i wysłać patrol, po prostu taką osobę zatrzymać i umieścić w ośrodku, żeby czekała na readmisję. Szanowni Państwo, może tak, żeby dać naszym jeszcze pozostałym prelegentom możliwość, to ja już na razie dziękuję. Jeszcze minister Kamiński chciał uzupełnić.
Tak, ja jeszcze, jeszcze może dopowiem, bo to jest rzecz niezwykle istotna, to też jest nowe zjawisko. Otóż pewnie Państwo też obserwujecie, że pojawiły się na polskim rynku duże firmy świadczące pośrednictwo w pracy międzynarodowej. To są firmy, które są gotowe ściągać tutaj setki tysięcy obcokrajowców, prawda? Często się dzieje to pod pretekstem pracy, często ci obcokrajowcy przepadają, więc nasz nowy system zapowiada koncesjonowanie takich firm i w wypadku realizowania kontraktów, że sprowadzają dla rzeczywistości. Tak. I oczywiście firmy, które nadużywałyby tutaj tych możliwości, traciłyby koncesje i traciłyby możliwości działania na polskim rynku. Dodatkowo, proszę Państwa, ta polityka wizowa jest niezwykle istotna. Ja chcę Państwu jeszcze powiedzieć na przykładzie tego, co się dzieje w Unii Europejskiej, o czym do końca nie mieliśmy świadomości, że się tak dzieje. Otóż, proszę Państwa, dwa tygodnie temu Parlament Europejski przyjął rozporządzenie Komisji Europejskiej dotyczących wprowadzenia nowych mechanizmów mogących ograniczyć ruch bezwizowy. Otóż, proszę Państwa, okazuje się, że Unia Europejska podpisała umowy z ponad sześćdziesięcioma państwami świata na ruch bezwizowy ze strefą Schengen. I gdyby to chodziło, nie wiem, o Australię i Kanadę, to nie budziłoby to żadnych wątpliwości, ale praktycznie zdecydowana większość tych państw to są niemal wszystkie państwa Ameryki Łacińskiej. Obywatele Wenezueli, Kolumbii, Boliwii mogą na dziewięćdziesiąt dni bez żadnej wizy przyjeżdżać do strefy Schengen.
Proszę Państwa, to spowodowało, że oprócz tej nielegalnej migracji zdominowanej czy to przez takich bandytów Łukaszenki i Putina, prawda, czy służby specjalne ze wschodu, czy przez zorganizowane grupy przestępcze przemycające nielegalnych migrantów przez Morze Śródziemne czy Bałkany, prawda, z Bliskiego Wschodu i z Afryki, mamy ogromną nielegalną migrację. Dopiero teraz to zostało zdefiniowane z Ameryki Południowej. W ostatnich latach kilkaset tysięcy osób, obywateli państw Ameryki Południowej, zostało nielegalnie na terenie Unii Europejskiej. W tej chwili jedna czwarta, dwadzieścia pięć procent wniosków nielegalnych migrantów, którzy zabiegają o legalizację swojego pobytu na terenie Unii Europejskiej, są to osoby, które tutaj przybyły legalnie w ramach ruchu bezwizowego. I nie było żadnych efektywnych mechanizmów, żeby z dnia na dzień zerwać z danym państwem umowę o ruchu bezwizowym. Jakie są efekty? Oprócz tej nowej fali, nowego kanału całkowicie bezkarnego i legalnego przyjazdu do Unii i pozostawania powyżej dziewięćdziesięciu dni już na zasadach zupełnie nielegalnych, mamy taką sprawę, która już do nas dotarła. Proszę Państwa, ten straszny mord, który wydarzył się kilka miesięcy temu na studentce w Toruniu, pamiętacie, zgwałcona i zamordowana przez obywatela Wenezueli. I w ramach politycznej po, po, poprawności oficjalne komunikaty były takie, że nie był to nielegalny migrant. On legalnie był nad, przyjechał na teren Unii Europejskiej, tylko przedłużył sobie pobyt. Tak, ten obywatel Wenezueli legalnie przyjechał na teren Unii Europejskiej bez zamiaru powrotu do swojego kraju. Wykorzystał to, że Wenezuela jest w ramach ruchu bezwizowego, obywatele tego państwa mogą docierać do naszego kraju. To jest sytuacja absurdalna. Udało nam się wprowadzić teraz szereg mechanizmów e, ograniczających to i dających możliwości zerwania z danym państwem ruchu bezwizowego, ale przez lata tutaj no, tkwiliśmy w jakimś absurdzie. Wydajemy miliardy euro, prawda, na obronę zewnętrznych granic, państwa członkowskie wydają, a jednocześnie Komisja Europejska szerokim gestem podpisuje umowy o ruchu bezwizowym z państwami de facto trzeciego świata, które są no, źródłem nielegalnej migracji.
Ja jeszcze powiem o dwóch rzeczach szybko, zanim oddam kolejnym naszym prelegentom głos. Pierwsza rzecz to należy zmienić system przyjmowania wniosków o azyl. Bo ta polityka azylowa stała się pretekstem, jest potwornie nadużywana, to jest pierwsza rzecz. Ja przypomnę, że pakt migracyjny mówi, że to dzisiaj państwo musi udowodnić azylantowi, że on nie jest prześladowany w swoim kraju, co zmienia w ogóle zasady dotychczas chociażby w Polsce obowiązujące, bo dotychczas to azylant musiał udowodnić i wykazać, że jest prześladowany, że grozi mu Prześladowania polityczne, religijne, tortury, cokolwiek, kara śmierci, wówczas można było mu dać azyl, ale to jest potwornie nadużywane. Uważamy, że powinniśmy określić listę państw bezpiecznych, których Polska w ogóle nie przyjmuje wniosków o azyl. Co do tego, e, co do tego nie mamy wątpliwości. I druga rzecz, te wnioski o azyl nie mogą być przyjmowane na granicy. Oczywiście, jeśli chodzi o naszych sąsiadów, prześladowania białoruskie, tak, są od sąsiadów na granicy, tak, ale nie przyjmujemy wniosków o azyl od Afgańczyków na granicy, od Czeczeńców na granicy. To jeżeli ktoś chce szukać azylu w Polsce, niech składa wniosek konsul, przez konsulat i na tamtym poziomie to będzie rozpatrywane, a nie wówczas, kiedy on przejdzie granicę, zamkniemy go w zamkniętym ośrodku albo otwartym, prawda, i on będzie czekał na decyzję, jak x lat w międzyczasie będzie e, już, nie wiem, buszował po Polsce albo jechał sobie dalej do Europy. To musimy zmienić i musimy jeszcze jedną rzecz, szanowni państwo, zmienić. Patrząc na te ostatnie dwa lata, wydaje się to konieczne. Otóż musimy zliberalizować przepisy dotyczące służb, dając im większe bezpieczeństwo, chociażby w użyciu broni palnej na granicy. Dzisiaj, dzisiaj przy każdym skutkowym użyciu wchodzi prokurator i my uważamy, że pierw służba powinna zrobić własne postępowanie wewnętrzne. Jeżeli wszystko jest w porządku, nie kierujemy żadnego wniosku do prokuratury, nie angażujemy żadnego zespołu śledczego w Siedlcach, który powołał jeszcze minister Bodnar, tylko służba zamyka to postępowanie na poziomie własnej, e, własnej służby wewnętrznej, nic więcej. To my musimy tym ludziom, którzy służą w potwornie ciężkich warunkach, często stresujących, zdjąć z nich pewną odpowiedzialność, dać im możliwość używania broni palnej, kiedy jest taka potrzeba. To jest kwestia zarówno naszego bezpieczeństwa, jak i ich. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo.